Cześć! Jestem Tatiana z bloga Więcej Niż Zdrowe Odżywianie. Jakiś czas temu poddałam się kompleksowemu oczyszczaniu z metali ciężkich, złogów, grzybów i pasożytów. W ciągu czterech tygodni pozbyłam się nadmiaru kandidy, pozbyłam się około dwóch kilogramów złogów z jelit, moje zatoki się oczyściły, odrosły mi dwa paznokcie nowe, które wyglądały dobrze, ale i tak odrosły nowe. Moja głowa stała się jaśniejsza, myśli klarowniejsze, mam mniej problemów z koncentracją. Oprócz tego mam jeszcze lepszy sen i mam jeszcze więcej energii niż wcześniej, a przy okazji zrzuciłam kilka kilogramów. Jak to możliwe? Wybrałam program oczyszczania organizmu przygotowany przez producenta bardzo skutecznych, naturalnych suplementów o nazwie Colo Vada. Na co dzień nie zażywam suplementów, wierząc, że to, co najważniejsze, pozyskam z nieprzetworzonej żywności. Jednak teraz mówię o czymś innym. Teraz mówię o krótkoterminowym wspomaganiu się suplementami w celu zintensyfikowania oczyszczania organizmu. Co najważniejsze, dzięki tym suplementom można się pozbyć pasożytów, a tego nie osiągniesz no, zwykłym oczyszczaniem warzywno-owocowym. Wspomniane suplementy wytwarzają w organizmie środowisko niesprzyjające pasożytom i te go opuszczają. Ale to nie wszystko. Z programem Colo Vada oczyszczasz organizm właśnie ze złogów. Jest to około trzech do ośmiu kilogramów, zależy co kto nosi w sobie. Z nadmiaru kandidy, z pasożytów, z pleśni. Przy tym oczyszczasz zakamarki jelita grubego, jelito cienkie, dzięki czemu poprawia Ci się wchłanianie składników odżywczych z pożywienia. Czego jeszcze możesz się spodziewać po takim programie? No na pewno kilka, kilka kilogramów mniej wagi, tego, że spadnie Ci ochota na słodycze, tego, że zejdzie Ci opuchlizna z twarzy i z nóg, poprawi Ci się koncentracja, kondycja, nabierzesz lepsze zwyczaje żywieniowe i poprawi Ci się właśnie wchłanialność składników odżywczych, dzięki czemu będziesz bardziej zdrowa i odporna na stres.
Jeśli się na takie oczyszczanie zdecydujesz, wszystkie informacje uzyskasz ode mnie. Udzielę Ci informacji na temat tego, jakie suplementy będą dla Ciebie najlepsze, najbardziej odpowiedni zestaw, na temat nawadniania organizmu, na temat odżywiania podczas oczyszczania, tabele z produktami zakazanymi i z produktami, które sprzyjają oczyszczaniu. Poza tym na zamkniętej grupie na Facebooku będę Cię wspierać przez cały Twój okres oczyszczania w tematyce właśnie tego oczyszczania. Odpowiem Ci na każde pytanie, no, które Cię będzie nurtowało. Co musisz zrobić, aby poddać się temu oczyszczaniu? Wejdź na moją stronę, link jest poniżej pod filmem. Tam znajdziesz linka do domowego testu na obecność Candidy w organizmie, a właściwie na jej nadmiar, wszelkie informacje oraz pole do kontaktu ze mną. To wszystko ode mnie na teraz i mam nadzieję do zobaczenia na Twoim kompleksowym oczyszczaniu. Cześć!